Dzień dobry, moje kochane lwiątka. Zapraszam Was na czytanie na listopad 2025. Na koniec będzie jeszcze, co dobrego przyjdzie do Was w Waszą stronę, moi kochani, i co jest przed Wami ukryte. I jedziemy, kochani. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla osób spod znaku lwa na listopad 2025. I zobaczmy, moi kochani, co w teraźniejszości dla Was się tutaj pokaże. No pięknie, Wy macie bardzo dobrą energię. Widzę tutaj jakiś powrót do harmonii, zadowolenie, satysfakcję z tego, co macie, kogo macie w swoim życiu. Harmonia, bardzo ładnie. Zobaczmy, co pokaże się w energii ogólnej dla Was na listopad 2025. Okay. No proszę. W listopadzie czeka Was jakiś powrót do witalności. To dla tych osób, które mogły mieć jakieś zabiegi chirurgiczne lub jakieś problemy zdrowotne. Ponadto widzę tu jakieś nowe szanse, nowe perspektywy, nowe znajomości, czyli wszelkiego rodzaju nowe początki mi się tu pokazują. Dużo pasji, dużo namiętności, ale też kreatywności, działania takiego z powerem. Bardzo piękna energia, dobra komunikacja z kimś. Będziecie też dużo myśleć na czyjś temat, ale też widzę, że możecie działać bardzo sprytnie. Tu też należałoby w listopadzie zwrócić uwagę na wszelkiego rodzaju oszustów, oszustki, jakieś osoby, które niekoniecznie będą uczciwe w stosunku do Was. Zwróćcie na to uwagę, moi kochani. I jedziemy, kochani. Praca, finanse dla osób spod znaku lwa na listopad 2025. I zobaczmy, co też my tutaj mamy. No i to jest bardzo dobra informacja. Może być taki moment, że będziecie w takim poczuciu porażki, rozpaczy, cierpienia.
Będziecie tak podłamani, że nie będziecie widzieli w ogóle żadnych potencjałów, które dalej tutaj przy sobie będziecie mieć. Tylko wy będziecie zafiksowani na tym rozlanym mleku, w tym wypadku winie. Ale generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, tu widzę powrót do harmonii, powrót do stabilizacji i co najważniejsze, doczekacie się jakiejś sprawiedliwości w tych kwestiach zawodowych, finansowych. Czyli ktoś może Wam zwrócić pieniądze, możecie coś odzyskać, kto Wam coś był winien i tego typu sytuacje. Mogą się wyklarować wszelkiego rodzaju sytuacje, które Wam spędzały sen z oczu. Moi kochani, ponadto Wy poczujecie się, że wracacie właśnie do takiej, że te sprawy zawodowe, finansowe sprawiają znowu Wam dużo satysfakcji, zadowolenia. Ponadto Wy najzwyczajniej w świecie, moi mili, możecie pojednać się z kimś poprzez pracę, kogo znacie poprzez swoją pracę lub z miejsca Waszej pracy. Będziecie też załatwiać sprawy formalno-prawne. Co najważniejsze, z pozytywnym skutkiem. I zobaczmy, co dla singli, singielek. Witam Was, moi mili. Proszę o przesłanie dla singielek, dla singli na listopad 2025, dla wszystkich osób spod znaku lwa. Co dla Was, moi kochani, się tutaj pokaże w listopadzie. Uwaga na diabełka, bo może być ktoś dosyć toksyczny i tu należałoby postawić granicę przed kimś, kto będzie toksyczny, ale też ktoś może najzwyczajniej w świecie mieć obsesję na waszym punkcie i wy będziecie stawiali granice. Wy nie będziecie zainteresowani tą osobą. Będziecie trzymać gardę i będziecie absolutnie pewni, że tej osoby nie chcecie. Pamiętajcie, że to może też działać w dwie strony, czyli ktoś może stawiać granice przed wami, bo to wy możecie mieć na przykład obsesję na czyimś punkcie. Ponadto no, dużo pasji, dużo ognia to dla osób, które no, niech będą koniecznie chciały się z tym diabełkiem wiązać. Też na to jest potencjał, jakkolwiek no nie warto, bo to jest bardzo toksyczna osoba, która wam stanie na drodze. Być może już ją znacie. Moi kochani, zobaczmy, co u związkowców. Witam Was, moi mili. Co u lwiątek związkowców na listopad 2025. Co dla Was się tutaj pokaże, moi mili?
No proszę, jak pięknie. Wy macie fenomenalną wręcz energię. Totalne spełnienie, całe morze czułości, miłości, ciepła, takiej dojrzałej miłości. Mało tego, rozwój, szczęście i zadowolenie. No po prostu same ochy i achy, moi kochani. Rewelacyjne energie. Dużo wsparcia, dużo ciepła, dużo zaangażowania. Fantastycznie, moi mili. Zobaczmy sprawy rodzinne, przyjacielskie, osoby z otoczenia dla lwiątek na listopad 2025. Zobaczmy. Moi kochani, bardzo duża jakaś poprawa u kogoś z waszego otoczenia, kogoś z rodziny, kogoś z przyjaciół w jakiejś konkretnej kwestii. Ponadto jakieś uroczystości tutaj widzę, jakieś dobre wydarzenia, dużo radości, lekkości w waszych wzajemnych kontaktach. Ktoś może was odwiedzić, kto mieszka za granicą lub z oddalenia od waszego miejsca zamieszkania. Rzecz jasna, to wy możecie kogoś odwiedzić. Ponadto widzę tutaj gotowość współpracy, gotowość na tą lekkość, na tą radość, wyczekiwanie, no ewidentnie wyczekiwanie również na kogoś, czyli możecie się wkrótce z kimś zobaczyć z waszego otoczenia, z kimś z przyjaciół, z kimś z rodziny. Bardzo ładne energie, dużo lekkości i radości. Zobaczmy, jakie wyzwanie, jaki problem sytuacji, na co powinny lwiątka zwrócić uwagę w listopadzie 2025. Moi drodzy, ewidentnie był problem i nie ma problemu. Wy wyjdziecie z jakiegoś obciążenia psychicznego i fizycznego. To znaczy, że coś dotychczas musiało was bardzo gnębić, obciążać was, być może byliście zapracowani zbytnio zapracowani lub w ogóle generalnie nie czuliście się fizycznie dobrze. To tu będzie wyjście, powrót właśnie do witalności nam się tutaj pokazał, widzicie? Wyjście z jakichś obciążających was energii. Bardzo fajnie i zobaczmy, co dobrego do was przyjdzie w listopadzie 2025.
Co dobrego przyjdzie do lwiątek w listopadzie 2025? Bardzo ładnie. Świetne energie. Wy wyjdziecie z jakichś takich sytuacji, które wprawiały Was wręcz w stany depresyjne, w sytuacji, gdzie nie widzieliście dotychczas jakiegoś rozwiązania. Było dużo stresu, smutku, stres, stres i jeszcze raz stres. I tu będzie wyjście z tych ciężkich energii. Mało tego, poczujecie się bardzo zadowoleni, usatysfakcjonowani, gdzie jesteście w swoim życiu. Tutaj widzę również bardzo dobrą komunikację z kimś, czyli co idzie w waszą stronę dobrego, jakaś poprawa komunikacji z kimś. Ciepło, takie ciepło rodzinne tutaj widzę. To wsparcie ze strony rodziny, zadowolenie i radość i wyjście z jakichś ciężkich energii. Bardzo fajne energie, moi mili. I zobaczmy, co jest przed wami ukryte. Co jest ukryte przed lwiątkami na listopad 2025. Co będzie przed nimi ukryte? Moi drodzy, ktoś może ukrywać, że będzie chciał pozostawić jakąś niesprzyjającą sytuację pomiędzy wami, ale też może ukrywać, że będzie chciał generalnie odejść od was, czy to z relacji, czy z jakiejś znajomości. Zaraz ja sobie to dopowiem, moi drodzy, żeby to sprecyzować. No właśnie, okej. Czyli powiem wam tak, nie jest tak źle, jakby się wydawało. Tutaj ktoś, ale rzeczywiście, no ktoś będzie coś chciał za sobą pozostawić. Ktoś z waszego otoczenia, ktoś wam bliski ukrywa, że będzie chciał coś pozostawić za wami. W tym samym czasie cały czas będzie na was niezwykle zdecydowany, czyli to znaczy, że to nie będzie chciał was zostawić, tylko jakąś niesprzyjającą sytuację pomiędzy wami. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że postrzega was jako swoją idealną partnerkę, idealnego partnera lub kandydata na partnerkę, partnera stałego, rzecz jasna. Ponadto, abstrahując od romantycznych relacji, ktoś ukrywa, że będzie chciał polepszenia wzajemnych waszych kontaktów, stosunków i porzucenia jakiejś sytuacji, która Wam dotychczas nie sprzyjała. Także bardzo ładnie. I zobaczmy, moi mili, rady dla Was na listopad. Jaka rada dla lwiątek? Nie poddawajcie się w połowie drogi, moi mili. Nie traćcie wiary i nadziei na poprawę jakiejś sytuacji. Bądźcie w takiej energii, gdzie będziecie potrafili zawalczyć o swoje. Tutaj będzie ważna asertywność w listopadzie. I zobaczmy afirmacje dla Was. Proszę moje wyższe ja o afirmację dla osób spod znaku lwa na listopad 2025. Wpuszczam dobro do swojego serca i umysłu. Pozwalam, by wypełniły mnie mądre, budujące myśli. I jakie przesłanie z kart opiekuńczych dla lwiątek na listopad 2025. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie proszę o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, udostępnieniach. Apeluję o to, gdyż nie mogę rozwijać bez tego mojego kanału, więc będę Wam za to bardzo wdzięczna. Trzymajcie się i cudownego listopada Wam życzę. Buziaki.